Obiło Ci się o uszy, że podczas odchudzania powinieneś zwrócić uwagę na białko. Nie do końca wiesz dlaczego i w jakich produktach możesz je znaleźć. Białko na redukcji pełni kilka ważnych funkcji. Przede wszystkim dobrze działa na sytość, dzięki czemu będziesz po prostu dłużej najedzony. Po drugie, chroni Twoje mięśnie przed deficytem kalorycznym, co pozytywnie wpływa na wygląd Twojej sylwetki. Źródło białka to chude mięsa, ryby, jaja, nabiał, nasiona roślin strączkowych czy odżywka białkowa. Jeżeli nie masz pomysłu, jak z tych produktów przyrządzić szybkie, wysokobiałkowe posiłki, to oglądaj to nagranie, tutaj właśnie podam Ci bardzo fajne posiłki. Ja jestem zwolennikiem stawiania na proste i sprawdzone rozwiązania, które przygotujemy szybko i to gwarantuje Ci, że zjesz coś smacznego, białko będzie się zgadzać, a jednocześnie nie spędzisz w kuchni więcej niż kilka czy kilkanaście minut. Dlatego w tym nagraniu przygotowałem siedem propozycji na szybkie posiłki z dużą zawartością białka. Będziesz syty na dłużej, wyliczyłem za Ciebie kalorie, makroskładniki, więc wszystko masz już przygotowane, tylko oglądaj. Pierwszy posiłek zapewne Cię nie zaskoczy, będzie to owsianka. Nie ma w niej nic złego, bo przy odpowiednim zbilansowaniu to bardzo fajna propozycja. Płatki owsiane można ugotować na mleku, ale w mojej ekspresowej wersji wystarczy, że zalejesz je wrzątkiem, odstawisz na dwie trzy minuty pod przykryciem, aby napęczniały. Porcje w każdym z tych dań musisz dokładnie dobrać pod siebie i swoją kaloryczność, ale standardowo przyjąłem około siedemdziesiąt gramów płatków owsianych, potem dorzucasz do tego trzydzieści gramów odżywki białkowej i wszystko razem mieszasz. Za źródło fajnych, zdrowych tłuszczy posłużą Ci orzechy, jedna mała garść, czyli dziesięć gramów w zupełności wystarczy. Na górę układasz ulubione owoce, na przykład banan czy porcję borówek i ekspresowe śniadanie masz gotowe. Jak widzisz, nie powinno Ci zająć więcej niż pięć minut. Fajne jest to, że taka owsianka praktycznie się nie nudzi, bo możesz na bieżąco wymieniać dodatki, użyć innego owocu, dodać inny smak odżywki białkowej, albo po prostu wymienić zamiast odżywki białkowej, dodać skyra, wybrać inne orzechy, masło orzechowe i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o kalorie, makroskładniki, to ta przykładowa owsianka dostarczy Ci pięćset dziesięć kalorii, trzydzieści pięć gramów białka, dziesięć gramów tłuszczów i sześćdziesiąt siedem gramów węglowodanów. Pierwsza propozycja była na słodko, teraz idziemy na wytrawnie. Omlet to fajny posiłek z wykorzystaniem jajek, który będzie odmianą, jeżeli znudziła Ci się standardowa jajecznica. Trzy jajka rozbij do jakiejś miseczki, dodaj łyżkę mleka, dopraw solą oraz pieprzem, pokrój warzywa. Możesz wykorzystać te, które masz aktualnie w lodówce, cebula, papryka, cukinia czy nawet pomidory. Wlej na patelnię łyżkę oliwy i przez jeden dwie minuty podsmażaj warzywa, aż trochę zmiękną. Potem wystarczy wylać na patelnię masę jajeczną i smażyć omlet pod przykryciem, aż jajka się zetną. Przewracaj w międzyczasie na drugą stronę. Do takiego omleta świetnie pasuje pieczywo pełnoziarniste, dwie trzy kromki powinny wystarczyć. Mamy tutaj pięćset siedemdziesiąt kalorii, trzydzieści jeden gramów białka, dwadzieścia cztery gramy tłuszczów i sześćdziesiąt dwa gramy węglowodanów. Jeżeli chodzi o drugie śniadanie, to u mnie zawsze świetnie sprawdzają się kanapki. Są praktyczne, bo możesz je zjeść w domu lub spokojnie zabrać ze sobą do pracy czy do szkoły.
Dzisiaj będzie taki wariant niestandardowy. Źródłem białka w tym posiłku będzie twarożek z warzywami. Wystarczy, że weźmiesz pół kostki chudego twarogu, wymieszasz go z około dwoma łyżkami jogurtu naturalnego i wkroisz ulubione warzywa. Polecam Ci użyć rzodkiewki albo szczypiorku, ale super sprawdzą się też inne, na przykład ogórek czy papryka. Całość wystarczy doprawić do smaku solą i pieprzem i możesz zabrać się za smarowanie pieczywa. Takiego twarogu powinno Ci wystarczyć na trzy cztery kanapki. W tym posiłku dostarczysz mniej więcej czterysta sześćdziesiąt kalorii, trzydzieści dwa gramy białka, cztery gramy tłuszczów i osiemdziesiąt gramów węglowodanów. Kolejną świetną propozycją na drugie śniadanie będzie sałatka. To jeden z najbardziej stereotypowych posiłków na redukcji, ale warto po niego sięgać. Przede wszystkim można z niej przemycić naprawdę dużą ilość warzyw, które dzięki zawartości błonnika są sycące. Dodamy tutaj źródło białka i mamy konkretny posiłek. W naszym przypadku będzie to tuńczyk z puszki w sosie własnym oraz ciecierzyca z zalewy. Głównie z tego powodu, że będzie to po prostu najszybsze rozwiązanie, nie musisz nic smażyć czy gotować. Co musisz zrobić? Wystarczy, że przesypiesz miks sałat do jakiejś miski, dodasz pokrojoną cebulę, czerwoną paprykę, siedemdziesiąt pięć gramów kukurydzy z puszki, potem dorzucasz puszkę odsączonego z wody tuńczyka oraz sto gramów ciecierzycy i polewasz wszystko dressingiem. Dressing najlepiej zrobić z trzech łyżek jogurtu naturalnego i dwóch łyżek musztardy. Dodatkiem węglowodanowym mogą być jeszcze chrupiące grzanki wykonane z kromki pełnoziarnistego pieczywa. Z tym posiłkiem dostarczysz około czterysta dziesięć kalorii, trzydzieści pięć gramów białka, siedem gramów tłuszczów i pięćdziesiąt osiem gramów węglowodanów. Przejdźmy do obiadu. Zaproponuję Ci makaron z kurczakiem i pesto. Głównie dlatego, że możemy to przygotować bardzo szybko. Polecam Ci wybrać makaron pełnoziarnisty, który będzie miał trochę więcej błonnika. sto gramów makaronu wrzucasz do wrzątku i gotujesz zgodnie z instrukcją. Na łyżce oliwy podsmażasz pierś z kurczaka, około sto gramów. Przyprawiasz solą, pieprzem, ulubionymi ziołami. Jeżeli chcesz wszystko przyspieszyć, możesz kupić w markecie na przykład paski z kurczaka, dzięki czemu oszczędzisz czas związany z krojeniem. Jak ugotuje się makaron, przełóż go do mięsa, dodaj czterdzieści gramów pesto i dorzuć jedną trzecią kulki mozzarelli light. Całość wymieszaj i podawaj, gdy ser się rozpuści. Na górę dorzuć przekrojone na pół pomidorki koktajlowe i mamy już dodatek warzywny. Kaloryczność to siedemset dwadzieścia jeden kalorii, czterdzieści pięć gramów białka, dwadzieścia osiem gramów tłuszczów i siedemdziesiąt węglowodanów. Drugi, dość podobny obiad. Będziemy tu mieli źródło białka i będzie to też kurczak. Jeżeli lubisz bardziej orientalne smaki, to mój kurczak po chińsku na pewno Ci posmakuje. Węglowodany dostarczymy tutaj w postaci makaronu ryżowego lub ryżu parboiled. Wybierz po prostu to, co bardziej Ci smakuje. Pokrojonego kurczaka około sto gramów przysmaż na łyżce oliwy, dopraw sosem sojowym, przyprawą do kuchni chińskiej i ostrą papryką, jeżeli lubisz pikantne dania. Dodatek warzywny to mieszanka chińska. Przypomnę tylko, że mrożone warzywa czy owoce to bardzo wartościowe elementy diety i polecam Ci je dorzucać. Dodajemy tutaj około sto gramów takiej mieszanki. Wystarczy wrzucić te warzywa do mięsa, poczekać, aż się rozmrożą Do tego dodajemy siedemdziesiąt pięć gramów mleczka kokosowego light i całość wymieszamy. Jak widzisz, kurczak po chińsku może być gotowy dosłownie kilka minut. Jeżeli chodzi o kalorie, mamy pięćset siedemdziesiąt pięć, trzydzieści dwa gramy białka, dwanaście tłuszczu i osiemdziesiąt jeden gramów węglowodanów. Następna propozycja na posiłek o sporej zawartości białka to tosty. Tosty na diecie, super sprawa. Musimy jedynie dokonać małą modyfikację takich standardowych tostów i wszystko będzie super. Ze względu na zawartość błonnika polecam Ci chleb tostowy pełnoziarnisty, możesz go dostać w Biedronce czy w Lidlu. Mamy trzy tosty, czyli łącznie sześć kromek. To taka dość uniwersalna porcja. Następny element tostów, czyli ser. Zamiast standardowego żółtego sera, który ma dość sporo kalorii i tłuszczu, wybierz ser piórko lub mozzarella light. Ja uwielbiam ser piórko. Dostarczy Ci dużo więcej białka i mniej tłuszczu. Jeżeli chodzi o szynkę, polecam Ci wybrać drobiową wędlinę, która procentowo ma jak największą zawartość mięsa. Tosty przygotowujemy w opiekaczu, a gdzie warzywa? Wystarczy, że wykonasz prostą sałatkę. Miks sałat połącz z pokrojonym pomidorem i ogórkiem. Możesz to skropić łyżką oliwy z sokiem z cytryny. Gotowe tosty posmaruj keczupem i jedz razem z przygotowaną sałatką. Jeżeli chodzi o kaloryczność, to mamy pięćset pięćdziesiąt kalorii, trzydzieści pięć gramów białka, czternaście tłuszczu i sześćdziesiąt osiem gramów węglowodanów. Jeżeli chciałbyś poznać więcej propozycji na takie szybkie, wysokobiałkowe posiłki, to zapraszam Cię do współpracy dietetyczno-treningowej. Gwarantuję Ci, że w naszej bazie posiłków znajdziesz ich tyle, że na pewno wybierzesz coś dla siebie. Oprócz kwestii związanych z dietą zadbamy także o Twój trening i o to, aby nigdy nie zabrakło Ci motywacji. Nie zapomnij napisać w komentarzu, jaki jest Twój ulubiony posiłek na redukcji, czym najczęściej <laughs> nabijasz białko podczas odchudzania. Jestem ciekawy, jak to u Ciebie wygląda. Jeżeli chodzi o mój ulubiony posiłek aktualnie, to są właśnie tosty z serem piórko z ketchupem. Uwielbiam je jeść i jem je bardzo często. Czekam na Twój komentarz i do kolejnego nagrania.